Są takie wynalazki jeżdżące, które sprawiają, że człowiek staje na ulicy i mówi: o rany boskie, czy to jest w ogóle możliwe? To zresztą udziela się wielu ludziom, którzy widząc BMW i8 zaczynają od razu wyciągać aparaty i trzaskać zdjęcia. Na szczęście dostępność aparatów w komórkach jest tak wielka, że podejrzewam, że jeżdżąc tym samochodem przez parę dni spowodowałem niezłą lawinę zdjęć, które pewnie pojawią się w internecie wraz ze sweet fociami, które ludzie sobie także wykonywali na tle tego samochodu. Ale warto, ponieważ samochód jest wręcz kosmiczny. Wszystko, co w nim zamontowano i zaprojektowano, budzi wrażenie. Jest takim troszeczkę Batmobilem, szczególnie kiedy spojrzy się na tylne przetłoczenia, na te tylne skrzydła, które półobrotem otaczają błotnik. No cóż, mamy tutaj pociągi jeżdżące z nami w końcu industrial. Ten samochód do tego miejsca pasuje bardzo dobrze, dlatego że technologicznie to jest po prostu misterium. Dwa silniki, spalinowy niewielki, bardzo mały silniczek, około 1,5 litra, silnik elektryczny. Po środku w tym takim szerokim tunelu między siedzeniami akumulatory. Rozkład nacisku na osie jest prawie 50 na 50, co sprawia, że samochód prowadzi się rewelacyjnie. Zarówno po zakrętach, jak i po jakichś takich bardzo ciasnych nawrotach nie trzeba się martwić tym, że coś się uślizgnie. Zresztą cała trakcja działa znakomicie, jak przystało na BMW. Zalety, zalety, jeszcze raz zalety. Kosmos wszędzie, natomiast w środku deska rozdzielcza i wyposażenie praktycznie takie jak w wyższych modelach BMW.
Zatem ktoś, kto prowadził jakąkolwiek BMK, wsiada do niego i czuje się jak w domu. Dostępność wszystkich funkcji, także instrukcji obsługi, która w przypadku tego samochodu jest przydatna także z ekranu monitora, oczywiście pod warunkiem, że stoicie w miejscu. Ale nawet kiedy stoicie, to jest to także przyjemność obcowania z tym samochodem. Samochód daje się doładować z gniazdka, normalnego gniazdka sieciowego, a także z szybkiej ładowarki, ale szczerze powiedziawszy, już po 3-3,5 godzinach ładuje się do oporu akumulator, który wystarcza na 37-40 km, zależy od waszego stylu jazdy. Jeżeli oczywiście chcecie zabrać coś ze sobą, mówię coś w sensie, nie wiem, kije do golfa albo broń, bo jedziecie na strzelnicę, to radziłbym to robić na tylnym siedzeniu, ponieważ w bagażniku mieści się niewiele. Leżą tam między innymi przewody do ładowania, ewentualnie pojemnik na płyn do spryskiwaczy, no i może szczoteczka do zębów. Samochód, jak mówiłem, budzący ogromne wrażenie. Z boku od razu widać potężne 20-calowe koła. Z przodu niemiłosiernie niska twarz z takimi ładnymi chrapami wciągającymi powietrze. I co ciekawe, ten samochód tył ma też bardzo ładny. Zwykle konstruktorzy mówią, zrobimy super tył, a potem zapomnimy o reszcie. Tutaj nawet tył jest dopracowany i wygląda znakomicie. Wszystko fajnie, z wyjątkiem wsiadania i wysiadania, które może sprawić trochę kłopotu. Bo kiedy pani w krótkiej spódniczce wysiada w samochodzie, w którym drzwi otwierają się standardowo, czyli do przodu, jest zasłonięta tymi drzwiami. Tutaj drzwi wędrują do góry, no i niestety trzeba jakoś się z samochodu <laughs> wygrzebać, co nie jest łatwe. Zarówno wsiadanie, jak i wysiadanie może odebrać człowiekowi trochę honoru, ale trudno. Ci, którzy będą na to patrzyli, zrozumieją i powiedzą, no trudno, no tak to już wygląda. Widocznie nadziany człowiek może sobie pozwolić na takie fanaberie jak chodzenie w upapranych z tyłu spodniach. A dlaczego mówię, że nadziany człowiek? No bo samochód w wersji podstawowej kosztuje 570 tysięcy, z paroma dodatkami jego cena może przekroczyć nawet 600 tysięcy. Zważywszy, że jest to samochód, którym trudno będzie raczej jeździć po zatłoczonych ulicach miasta i parkować w miejscu, gdzie jest ciasno. Dlaczego? Dlatego, że właśnie te drzwi przy unoszeniu robią niezły łuk i powodują, że jeżeli stanie koło was samochód, to będziecie musieli chyba się wyczołgać pod tymi drzwiami. A z drugiej strony, jeżeli zaparkujecie, a z boku podjedzie ktoś niemyślący o tym, co nas na swojej drodze napotkał i stanie bardzo blisko was, to pozostaje wam wejść albo od drugiej strony, chyba że tam też jest ciasno, albo poczekać, aż ktoś przyjdzie i odjedzie tym samochodem. Dlatego zawsze parkujcie z brzegu parkingu. Jak stare przysłowie mówi, jeżeli zaparkujesz samochód na brzegu parkingu, to biją ci go tylko z jednej strony. Tak wygląda ten kosmiczny, nieprawdopodobny samochód BMW i8 w Automotośladzie.